Ja nie jestem oficerem śledczym, jestem premier, premierem polskiego rządu, więc przez tych kilka miesięcy moim zadaniem było także dbać o wszystkie kompletne interesy państwa polskiego. A do tego, do tych naczelnych interesów polskiego państwa zaliczam także, co zrozumiałe, bezpieczne, wynikające z dobrych, poprawnych relacji, sąsiada, relacji z sąsiadami. Pozycja międzynarodowa Polski, zarówno w Unii Europejskiej, jak i na świecie, zależy, i to jest jednoznaczne, to tu w ogóle nie ma o czym dyskutować, zależy także od tego, jaki typ relacji łączy nas z sąsiadami. I dlatego naszym zadaniem polskiego rządu było równocześnie, prowadząc badanie i dochodzenie, było równocześnie niedopuszczenie do tego, aby ci, którzy mają małą wyobraźnię, krótką pamięć, błędne rachunki, niezrozumienie tego, co naprawdę na świecie się dzieje, żeby oni nie narazili na szwank polskiej pozycji międzynarodowej. Nie wiem, czy trzeba dużo wyobraźni. Nie wiem, czy wszystkich na tej sali przekonam, ale jestem przekonany, że do Polaków te argumenty trafiają. Czy na pewno katastrofa smoleńska na życzenie niektórych polskich polityków miała być też wstępem do zimnej wojny z Rosją? Czy na pewno miało tak być? I odpowiadam tutaj i mam odwagę odpowiedzieć jednoznacznie: nie. Wyjaśnianie katastrofy smoleńskiej nie może być pretekstem dla politycznej awantury którzy, tych, którzy wokół katastrofy smoleńskiej głównie awanturą się zajmują. To też bardzo ważne zadanie i chcę powiedzieć, że w interesie Polski było, aby rząd nie dał się wciągnąć w taką logikę. I nie dał się wciągnąć. Ale historia uczy nas, że tylko stanowcza postawa, tylko twardy opór przeciwko aktom agresji, łamania suwerenności, tylko taki sposób postępowania daje szansę na pokojowe rozwiązanie tego dylematu. Ustępstwo jest prostą drogą do ostrzejszego konfliktu, a nie do zachowania pokoju.
Dzisiaj po raz pierwszy od wielu, wielu lat świat dostrzega, jak wielką wartością jest polityczna, gospodarcza i militarna wspólnota Zachodu. Współpraca Unii Europejskiej, w tym Polski, ze Stanami Zjednoczonymi, z Kanadą i innymi państwami tej wielkiej cywilizacyjnej wspólnoty jest najlepszą gwarancją skutecznego działania. Co więcej, jest jedyną gwarancją skutecznego działania.